Myślę, że to chyba nie pierwszy i nie ostatni przypadek, kiedy oni pokazują, że nie potrafią niczego połączyć ani niczego zbudować, tylko muszą podzielić i zburzyć. Jeżeli pan Terlecki mówi, że ci, którzy są polskimi patriotami, głosują na PiS, a PiS ma teraz trzydzieści procent w sondażach przy pięćdziesięcioprocentowej frekwencji, to znaczy, że jakieś osiemdziesiąt pięć procent, o ile dobrze liczę, Polaków, to nie są polscy patrioci zdaniem pana Terleckiego. To jest tworzenie jakiejś alternatywnej Polski, w której ta naszość, w którą oni się owijają, będzie jedynym kryterium w przynależności do wspólnoty, czy narodowej, czy państwowej. To jest bardzo niebezpieczne gadanie, dlatego że z takich słów rodzą się później rozruchy, domowe wojny, przemoc, agresja. Jemu się może wydaje, że on tak plepla, że on tam sobie coś powie, że rzuci sobie gdzieś tam i ktoś to później w mediach podchwyci. Tymczasem to jest niebezpieczny wstęp do tego, co może się później dziać na polskich ulicach. Dlatego twierdzę, że są to ludzie niebezpieczni. Po prostu zwyczajnie fizycznie dla Polaków niebezpieczni. Nie tylko ich okradający, ale po prostu niebezpieczni. I dlatego trzeba ich jak najszybciej odsunąć.
Łukasz Peżena, P N P dwadzieścia cztery.